Witam serdecznie. Na sprzedaż ciągnik Fendt 512C. Ciągnik z 1999 roku. Ciągnik sprowadzony z Niemiec. Posiada pneumatykę, amortyzowaną przednią oś, przedni tuz, założone nowe opony przód i tył BKT. Firmowe oświetlenie robocze firmy WESEM. Ciągnik cały w oryginale, w pełni sprawny. Skrzynia zablokowana na 40 z możliwością rozblokowania na 50. 4 pary wyjść hydraulicznych, hamulce olejowe, pneumatyka jedno, dwuobwodowa, sterowanie podnośnikiem z błotników, załączanie, rozłączanie wałka WOM z błotników. Ciągnik niewybity, niezmęczony. Wszystko pracuje właściwie. Zapraszam na oględziny i jazdę próbną i do zakupu. Pozdrawiam.